Teraz Pet Shop basen.
Ostatni.
Jedziemy autobusem, jedziemy autobusem, jedziemy z autobusem, jedziemy.
Aha, no. A na dobre i na złe chyba dziewczyno.
Jedziemy autobusem, jedziemy autobusem, jedziemy.
Tak? To ty oglądałeś, jak ona... Jak? Ja oglądałam ostatnie, jak się skończyło, to ona w kościele stoi.
Jedziemy i zasłoń.
I ten wszedł, popatrzył i wyszedł. No ona w kościele stoi do ślubu, a ten czarny wszedł z tyłu, popatrzył i wyszedł. To ja tak to oglądałam. Tak? Czy nie? No.
Już. Juhu, jesteśmy na miejscu. Ui. Ja tu zaczekam. O, jeszcze pieniądze. Chodźmy. Zasłoń, zasłoń. Nie, nie zasłoń! Boże, ja ci powiem. Już możesz otworzyć. Dobrze, dzieci, możecie skakać. Są pieniądze? Tak. Uj, rybka potrzebuje wody! A co ty myślisz? No, dlaczego tu nie czekać? Ui! <laughs> Fajnie uczucie. Ui, wszyscy się kąpiemy. O nie, szybko! Wow, zobacz, co ona zrobiła! Ej, Jesteś najlepsza! Hurra! Jeju, ja nie wiedziałem! Jeju, jesteś bohaterką! Ja nie wierzyłem. Jeju! Jeju, ja nie wierzyłem naprawdę. Ale to nie moja wina, że tak się stało. Ty jesteś bohaterką normalnie. No, nie wierzę. Ja też. Jesteś najlepszą. Z naszej klasy, czy co? A, jesteś najlepszą z całego Petmi. <laughs> Świata Petmi. No. No, najfajniej jest tutaj. Ale wiecie co? Co? Najfajniej jest w basenie. Pogadamy w tym szkole, a teraz pływamy. Uiii! Proszę mi dać pieniądze. Wow, nie wiedziałam, że tak będzie. Hmm? Kim pani jest? Jestem taką panią od pływania. Nic się ze mnie nie udało, więc dałam na basen. Ale tak naprawdę to było dobrze. Jeju, ja naprawdę nie wiedziałam. Znowu zanurzyła się specjalnie? A co, nie mogę? Przecież już umiem. O, ale fajnie. O matko. Tak jak ja. <laughs> Wiesz co, jesteś najlepsza w tym basenie. No, wiem. A umiesz leżeć na plecach? Plecach. Wiem, umiem. No to proszę, pokaż. Okej. Wow. Wow, ale fajnie. Ja też umiem. Ja też umiem. Ja też umiem. Znaczy nie umiem. Ja też nie umiem. Ja też nie umiem. Ja w ogóle nie umiem. Ja też. Ja umiem. Ja też nie umiem. Ja też nie umiem. No. No to kto umiał? Ja. Ja. Nie. No, to co? Pływamy tak. Będzie wyścig. Możecie się odsunąć? Tak. Ja tam muszę się wysuczyć. Ja też, ja też. Ona jest wspaniała, co nie? No. Ona jest najlepsza. My też poczekamy tutaj. I pogadamy, i pooglądamy, no. Ona jest najlepsza. Nie wiedziałem.
O, poczekajcie jeszcze na mnie. Dobra, zaczynamy wyścig. Ojcie. Ej, ty jesteś rybką, oszukujesz. Nie, ja naprawdę tak robię, bo jesteś rybką. Dobrze. Łygu, gotowy i start. Zobaczcie, Sabrina wygrywa! Wow! Jeju! Mini rybka wygrała na drugim miejscu. A on trzeci! Juuu! Ziomal! Weź się troszkę rusz! No, a co to wam przeszkadza? Dzieci, jestem z was dumna. Sabrina, nie wiedziałam, że tak umiesz. A to nie moja zasługa. Spokojnie. A czy ty zobaczysz się na basen? Oczywiście. No to dobrze. Wie pani, że to jest trochę umoczone? Tak. Ktoś jest z was głodny? Ja jestem głodna. No nie. Ja tak. Dobrze. A, właśnie tego chciałam. Niam, niam. A ja chciałam to i to. Ale picia nie chciałam. A może mi pani dać picie? Dobrze. Wow, dziękuję. Niam, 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 niam. Położymy resztkę tutaj. Tak, to dobry pomysł. No to co robimy? Skaczemy! O, dobra. Poczekajcie, Sabrina pierwsza. Jup! No dobra, będę na koniec. Wow! Ja chcę jechać z tej wysokiej. Ale fajnie. Ja wolę stąd. Ja też. Ja wolę z tego. Wow! Przepraszam. Ja tak wolę. A ja lubię tak. Ja nie będę skakać i tak się zanurzę. No Wilczuś! Dobra, będę skakać tej. Ale jak tej, to wymiękasz. Stary. No to zobaczymy. Udało ci się! No, wreszcie coś skoczyłeś. No, dobry pobieg, ale przygotuj się na mnie. Ja będę ostatni. Wow! Zeskoczę sobie z tej. Chciałam przećwiczyć. Dobra. Ja tam się muszę umyć.
Wow, fajnie. Co nie? No, nie wiedziałam, Sabrina. Spokojnie. Będziecie tak nawet cały rok tak mówić, a nawet więcej. O matko! Będziesz najlepsza w całej klasie, w najlepszej szkole. No, to jest najlepsze. Spokojnie, Sabrina jest najlepsza. Wiecie co? Potrzebuję spokojnego miejsca. Okej, odsuniemy się, chodźcie. Jak to by jej to powiedzieć? Dobra. Powiem, kiedy będę chciała. No to jeszcze już możemy tak. Ui! Za chwilę druga część.